Siemanko, Sławomir Żelasko z tej strony. W ostatnim tutorialu pokazałem Wam, jak stworzyć właśnie taki sprite w Photoshopie. Natomiast teraz pokażę Wam, jak umieścić takiego sprite'a w kodzie HTML. Ok, przejdźmy teraz do programu, który zajmie się kodowaniem naszego sprite'u. Ja mam akurat do tego wykorzystuję Dreamweavera. Zaczynamy. Tworzymy pierwszy odnośnik, czyli a href równa się hash. Nadamy mu ID. ID równa się, pierwszy to będzie home. Zamykamy. Ok, następnie skopiujmy sobie ten odnośnik. Ctrl V, Ctrl V, Ctrl V. 4 razy. Tu damy o firmie. Tu damy usługi. Następnie cennik i kontakt. Ok, zajmijmy się teraz ostylowaniem naszych odnośników. Link, który prowadzi do naszych stylów CSS, znajduje się w tym miejscu. Są to kursy CSS. A więc przechodzimy. Odwołamy się teraz do pierwszego ID, czyli hash, pierwszy ID to będzie home, otwieramy nawias, podajemy wysokość i szerokość, czyli width oraz następnie będzie height. Przejdźmy do Photoshopa i zerknijmy, jaką dokładnie ma szerokość oraz wysokość nasz pierwszy odnośnik. Rozciągnijmy sobie prowadnicę. OK. I OK. Wybieramy narzędzie miarka i teraz rozciągamy naszą miarkę i nasz przycisk ma szerokość 88, czyli width będzie 88 pikseli. Natomiast wysokość zmierzmy sobie Wysokość będzie dokładnie 46 pikseli. 46 pikseli. Następnie overflow z wartością hidden, czyli nadmiar ukrywamy. Kolejnie będzie display, czyli sposób wyświetlania naszego przycisku. To będzie ustawimy jako inline block, czyli ustaw jako element liniowy. Następnie background image, czyli ustaw zdjęcie jako tło. Wpisujemy URL i w nawiasie nazwa naszego zdjęcia, czyli to będzie menu.png. Kolejnie background position, czyli podajemy pozycję naszego zdjęcia. Przejdźmy do Photoshopa. Pozycja naszego tego przycisku zaczyna się w tym miejscu, czyli to będzie wartość 0, 0. Wpisujemy 0, 0. OK, przejdźmy teraz do przeglądarki i zobaczmy, jak nasz przycisk wygląda. Zapisujemy. I to jest właśnie ten przycisk w stanie statycznym. Teraz zajmiemy się sformatowaniem odnośnika w stanie hover, czyli dajemy hash home dwukropek hover, otwieramy, zamykamy i dajemy background position. Określamy pozycję tego przycisku drugiego, czyli w stanie hover, czyli po najechaniu na przycisk. Zobaczmy, jakie będzie miał wymiary. Czyli tak, x, dajmy sobie tak, i to jest x, to jest y. Czyli y będzie minus 46. Natomiast x to będzie w tym samym miejscu, czyli x 0. Przechodzimy. X będzie 0 pikseli, y minus 46 pikseli. Ok, przejdźmy teraz do przeglądarki i zobaczmy, jak nasz przycisk wygląda. Otóż tak, teraz jest w stanie statycznym. Natomiast w chwili najechania stan hover, czyli mamy elegancko podświetlony środek, czyli wszystko się zgadza. Ok, wracamy. Zajmiemy się teraz pozostałymi przyciskami. Weźmy sobie, skopiujmy całość. Ctrl V. Drugi przycisk ma odnośnik o nazwie ID, o nazwie o firmie.
Tu też damy o firmie. Wyżej zgubiliśmy E. Zauważyłem. Podajemy teraz pozycję naszego drugiego przycisku. Przejdźmy do Photoshopa. Ta pozycja to jest po prostu x minus 88 pikseli, natomiast y 0, czyli będzie tak, minus 88 pikseli i 0 pikseli. Natomiast przycisk w stanie hover, przejdźmy do Photoshopa, będzie tak, czyli to jest ten nasz przycisk, czyli będzie tak, czyli to będzie pozycja ta, czyli będzie x minus 88 pikseli, natomiast y minus 46 pikseli, czyli dajemy x minus 88 pikseli, natomiast y mamy 46 pikseli. Przejdźmy teraz do przeglądarki i sprawdźmy, czy wszystko się zgadza. Zapisujemy. Zobaczmy. OK, wszystko elegancko się zgadza. Wracamy z powrotem i tworzymy teraz kolejny przycisk. Skopiujmy sobie to. Kopiuj. Ctrl V i zmieniamy nazwę. Czyli będą usługi w stanie hover też usługi. I teraz podajemy parametry naszego trzeciego przycisku. Przejdźmy do Photoshopa. Jest to ten przycisk. Jakie ma parametry? W tym miejscu to będzie minus 176 pikseli, natomiast Y jest 0 pikseli. Wpisujemy minus 176 pikseli. Natomiast w stanie hover to będzie ten przycisk, czyli x w tym miejscu to będzie x minus 176, natomiast y minus 46 pikseli. Wpisujemy, to było to minus 176 pikseli, natomiast tutaj minus 46 pikseli. Sprawdźmy, czy wszystko się zgadza. Otwieramy przeglądarkę. Sprawdźmy. OK, elegancko wszystko. Tworzymy kolejny przycisk. Skopiujmy sobie ten. Kopiuj.
Zmieńmy na ID na cennik. Też będzie cennik. Następnie podajemy tutaj wymiary. Przejdźmy do Photoshopa. Czyli to będzie ten nasz przycisk, czyli X to będzie minus 264 piksele, natomiast Y 0. Piszmy. Minus 264 piksele, natomiast Y 0 pikseli. Natomiast w stanie hover to będzie ten przycisk. Czyli to będzie wymiar x minus 264 piksele, natomiast y minus 46 pikseli. Wpisujemy. Było minus 264 piksele i y 46 pikseli. Sprawdźmy, czy wszystko się zgadza. Zapisujemy. OK, wszystko elegancko się zgadza. Tworzymy kolejny przycisk. To będzie już na ostatni przycisk, a więc ciągnijmy, skopiujmy sobie, kopiuj, Enter, Ctrl V i zmieniamy z cennika na kontakt. I tu też kontakt i podajemy wymiary naszego przycisku. Przechodzimy do Photoshopa. Będzie to ten przycisk. A wymiary tego przycisku, czyli w tym miejscu się zaczyna szerokość, wysokość, czyli w tym miejscu będzie x minus 352, natomiast y 0. Przejdźmy do Dreamweavera i tutaj będziemy wpisywać, to będzie minus 352 piksele, y 0. Natomiast w stanie hover, przejdźmy do Photoshopa, to będzie na osi x minus 352 piksele, natomiast na osi y minus 46 pikseli. Zmieniamy. Minus 352. Przejdźmy teraz do przeglądarki i sprawdźmy, czy wszystko się zgadza. Sprawdźmy. OK, elegancko wszystko wyszło. Czyli na tym etapie wszystko jest już powiedziane, także zapraszam do obejrzenia kolejnych tutoriali. Mówił do Was Sławek Żelasko. Do usłyszenia.